Cześć, przyjechała do mnie Astra na naprawę dachu. Pokażę Wam taki jeden szczegół. Czego nie robić, a właściwie jak nie konserwować dachu. Zobaczcie tutaj. Na początku myślałem, że wąż po prostu strzelił hydrauliczny, bo wszystko tutaj jest takie zatłuszczone. Ale potem zobaczyłem tutaj to samo. Widzicie to miejsce? Cały zamek. Cała tutaj konstrukcja tego zawiasu. To wszystko jest wypsikane czymś, co wygląda jak taki wosk do konserwacji. No i tak naprawdę nic tutaj dobrego nie wnosi, więc no nie róbcie tak, mówiąc krótko, bo to nic Wam tutaj nie pomoże. A to wszystko potem, jak przyjdzie gorąco w lecie, no to zacznie się roztapiać. W ogóle to jest takie klejące, zobaczcie. Tutaj to samo wewnątrz. Cały stelaż jest umazany czymś takim. Jak to się zacznie roztapiać, tutaj cały dywan w bagażniku, te boki, właściwie nie całe, ale boki te wszystkie tutaj, aż są po prostu takie klejące od tego smaru, więc to pewnie było coś w sprayu. Tak to wygląda na pewno. No nie ma to sensu, nic Wam to nie polepszy, jeżeli chodzi o działanie. Postaram się nagrać taki odcinek może, jak ten dach zakonserwować tak, żeby było dobrze. No a nie coś takiego, bo to naprawdę no, szkoda roboty i efekt jest taki, jaki jest. Także nie róbcie tak. Pokażemy Wam za jakiś czas, jak to zrobić prawidłowo. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Na razie.